Dziś jesteśmy na planie nowego serialu paradokumentalnego w TVN Sekrety Życia i wielu naszych czytelników szuka informacji, jak można się dostać do tego programu. Jak wyglądał twój casting?
Mój casting wyglądał tak, że grałem kiedyś dla TVN-u w szkole i w szpitalu. Jedna z reżyserek, z którą tam grałem w szpitalu, kojarzyła mnie, że jestem trenerem, że jestem wysportowany i napisała do mnie, czy nie chciałbym spróbować sił w takiej nowej produkcji. Powiedziałem, że jak najbardziej, projekt cały brzmi naprawdę ciekawie. Dostałem namiary na agencję, która zajmowała się, nie wiem, czy mogę powiedzieć nazwę tej agencji castingowej. Agencja Outside zajmuje się castingiem tutaj do Sekretów Życia. Pojechałem na casting, dostałem dwa teksty do przeczytania, dwie sceny. Jedna scena skupiała się na takiej stanowczości i nawet delikatnej agresji. Miałem zagrać właściciela, który prosi niesfornego klienta o opuszczenie siłowni, a druga miała pokazać troskę. Miałem się zatroszczyć o klientkę, która straciła przytomność na siłowni. Zagrałem tam na tym castingu. Chwilę później dostałem informację, to był mniej więcej jakiś tydzień, 2 tygodnie później dostałem informację, żebym przyjechał tutaj na tą siłownię zagrać pierwsze ujęcia, takie próbne. Te pierwsze ujęcia okazały się również w porządku, no i tak znalazłem się tutaj na planie. Czyli przede wszystkim, żeby zacząć od castingu, to prawdopodobnie trzeba się skontaktować z tą agencją Outside, stworzyć tam u nich jakiś profil, przyjść na ten casting, zagrać scenkę, jeżeli zrobi się to odpowiednio dobrze, to można się znaleźć tutaj.
Słyszeliśmy również, że trzeba było zaprezentować muskulaturę bez koszulki.
Tak, to był też jeden z elementów castingu. Trzeba było zdjąć koszulkę, ponieważ tutaj, jak dobrze wiemy, gramy na siłowni. Jest to serial mocno skupiony przede wszystkim na problemach ludzi, którzy przychodzą do nas na siłownię. Nie o samej siłowni, ale no mimo wszystko, skoro jesteśmy tu trenerami, jesteśmy osobami ćwiczącymi, to musi być widać, że trenujemy, że ćwiczymy, więc na to też zwracano jakąś uwagę.
Gdybyś miał przekonać kogoś do obejrzenia tego serialu, to w jaki sposób byś opisał ten serial?
Tak jak wcześniej mówiłem, akcja serialu dzieje się w siłowni, ale to nie jest serial o siłowni, więc nawet osoby, które tematem siłowni w ogóle nie są zainteresowane, śmiało mogą obejrzeć ten serial, ponieważ ten serial opowiada o problemach zwykłych ludzi, którzy przychodzą do nas na siłownię, są naszymi klubowiczami, trenują tu, ale te problemy są naprawdę różne i tak zaskakujące, że potrafi szczęka opaść, jak dowiadujemy się na przykład, z czym mierzą się nasi klubowicze.
Myślisz, że czego mogą nauczyć się widzowie z tego serialu?
Z każdego odcinka można wynieść jakiś morał. Przede wszystkim większość odcinków pokazuje, że rodzina i wsparcie rodziny jest bardzo dużą wartością.
Pokazuje też, że warto być uczciwym, zwłaszcza w związku, ponieważ niektóre odcinki pokazują, że partnerzy się zdradzają, są nie do końca uczciwi wobec siebie i to prędzej czy później, jak to się mówi, kłamstwo ma krótkie nogi, zawsze wychodzi na jaw i utrudnia niepotrzebnie życie, a my później pomagamy te problemy rozwiązywać, więc przede wszystkim rodzina, wsparcie rodziny i uczciwość. To są takie trzy najważniejsze wartości, które można wynieść z tego serialu.
Drodzy widzowie, serialowej Max z Sekretów Życia zaprasza Was do oglądania emisji o 16:55. Oczywiście subskrybujemy przeambitni.pl na YouTubie. Komentujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia na antenie.